Dzień dobry, witamy.
Hej, hej, witamy.
Wstaliśmy, co? Męży, mężuś, mężuś poleciał po zdrapki i kręcimy odcinek.
A co, mieliśmy nie wstać? Tak jest. Zobaczymy, co mężuś przyniósł.
No ja sobie wybrałam z tego, co przyniósł, takie cztery zdrapki, ogólnie za czterdzieści złotych. Mamy dużo kasy, mamy moją koniczynkę, dawno zodiaczka nie było i megalinię.
Mmm, creme de la creme.
Raz nam dały raz, ale porządnie.
Creme, creme de la creme. No to sprawdzimy sobie.
To co, ja zacznę od tych piąteczek, ale od koniczynki chyba, wiesz?
Okej.
Chyba od koniczynki. Nie mogę tego... O, o, takie coś. Zdrapka z numerem trzydziestym szóstym. Tu będziemy szukać liczb i koniczynki. A będziemy szukać czterdzieści siedem, siedemnaście, szesnaście i dwadzieścia osiem. Piękne liczby. Mamy dwadzieścia osiem,
Mamy. Ale start.
dziewiętnaście, dwadzieścia jeden, ale wysoko, pięćdziesiąt sześć i trzydzieści jeden, ale mamy dwadzieścia osiem. dwadzieścia sześć, trzydzieści siedem, jedenaście, trzydzieści cztery i pięćdziesiąt osiem.
No szko- szkoda, że tej koniczynki nie zobaczyliśmy.
Piątka!
Tunia, zwrocik, pięknie.
Ale tutaj to chyba jest y, pomiędzy.
Pomiędzy, tak, tak, tak. Tutaj w tych pomiędzy już zaczęli robić.
O, E i E.
Brawo.
Brawo, ja! Piątka jest.
Do wygranej.
Pięknie. A, no to tobie mam dać. No dobra.
No, poprosiłbym.
Z bólem serca, ale daję.
Poprosiłbym. <laughs>
Dużo kasy. Numerek osiemnasty. Tu szukamy jeszcze pliku.
Plik. Mile widziany plik lub wygrywające liczby.
Pliku, pliku. A będziemy szukać trzydzieści cztery, trzydzieści, siedemnaście i czwóreczki. No piękne, prawda?
Cudowne.
A mamy sześć, jedenaście, trzydzieści pięć, osiemnaście i dwa. No pierwszy rządek się nie popisał.
Może tutaj drugi będzie łaskawszy.
osiem, dziewiętnaście, trzydzieści trzy, dwadzieścia cztery i trzydzieści dwa.
Tym razem pusto.
I tutaj już kontrolne różne.
No to zodiaczek.
No to zodiaczek leci. Zodiaczek z numerem dwadzieścia jeden. Tu szukamy oczywiście gwiazdki i księżyca. A mamy syrenkę, flaminga, planetę, sputnik, parasol i kotwica. Lecimy dalej szukać. Teleskop, miś, żółw, lira, U F O. Portyk dla mnie to bank.
Muzeum.
Muzeum, słoneczko, konik, kompas, chmurka, jednorożec, statek.
I delfinek.
No tu się nie udało, nie udało się, nie udało się.
Tej się nie udało, a zobaczymy, co skrywa megalinia. Creme de la creme?
No oby, trójeczka, no oby.
No, sprawdzimy.
I patrzymy, co my tu będziemy mieć. A jak ładnie zaczęłam. Arbuz i słoneczko. I szukamy arbuza i słoneczka. No i jest tu arbuz.
Słoneczko zaszło za chmurami i w zdrapce się nie pokazało.
Aj, aj. Cytrynka, liść. Liść mamy. A cytrynka, o widzisz, też widziałam cytrynkę. I tu. I o, cytrynek więcej niż tych liści. Zobacz. Cytrynka. Wszystko. Tak mi się wydaje.
Jak znajdziemy, to dodrapiemy.
O! Moneta, piłka. Moneta i piłeczka. Wiesz, że ja tak nie za bardzo kojarzę, żeby to było. No jest tu moneta. I więcej nie ma. Jedna, jedna.
Wszystko przed tobą chyba.
Kokos korona. To było. To było. Kokosik i koronka, tak. O, widzisz, tu już mam koronkę, tu z kokosem.
Kokos. Ładnie. Koronka. O, tak to ja mogę drapać.
Pięknie.
Wszystko chyba. No dobra. Kolejne. Winogronko i dzwoneczek. Winogronko, dzwoneczek. Mhm.
Będą obydwa.
No mam tu winogronko. O, jest dzwoneczek. Dzwoneczek. I chyba wszystko. Kolejne. Kłódka, serduszko.
Też są.
Były.
Też są.
Kłódeczka
Obydwa symbole.
i serce. Serce. Tu. Kłódka. Serduszko. No i wszystko? Chyba nic nie pominęłam.
Nawet ładnie jest.
Ale chyba.
Bez tych pomijań, nie?
Żółw pióro. Żółwik już tu. Tu.
Pióro też znajdziesz, nie martw się.
O, no to elegancko. Żółwik. O, widzisz. Żółwik i piórko. O, jest tu piórko, jedno, jedyne. Dobra. Tęcza autko. Będzie. Mężuś kiwa głową, że będzie.
Będzie.
Autko. Tu, tu tęcza. No niektóre linie to już takie piękne, prawie, prawie. Tęcza auto. Autko. Nie ma więcej.
No to lecimy.
Dwa kolejne. Gwiazdka i sakwa. Gwiazdeczka i sakwa. Jest sakwa. Kolejna. Tu.
Czyżby tylko sakwę?
Tylko. Kolejne dwa symbole. Rowerek i kluczyk. I mamy rowerek. Klucz.
Tu. Ładnie się otwiera.
Mhm.
Kluczyk. A tu nie ma. I kolejne dwa. Prezent kości. No prezenty to były. Prezenty kojarzę.
Gorzej z tymi kośćmi.
Prezent i kości. Tu. Wszystko chyba.
Tak jest.
Sześć ostatnich. Flaming Biedronka. Hmm. Flamingi są. Tu. A Biedronka. Czyżby nie było? No chyba nie.
Nie widać. Nie ma.
Cztery ostatnie, kotek. Foto naszyjnik. Naszyjnik? Mm-mm.
Mhm. Ale ja już coś widzę.
Foto, foto.
Ale ja już coś widzę.
Tak? Foto. Jest linia!
Gratuluję.
Pięknie! I tu. Ha, ha!
<laughs>
Co my dalej mamy? Szminka podkowa. Szmineczka. Tu szminka i podkowa, ale wisienki. Szmineczka. Podkowa. Ananas był? Nie.
Winogronko było.
Winogronko było. Tu szminka.
I dwie podkowy.
No ale mamy linię. Ha, i jeszcze bonusik.
Kochani, udało się znaleźć jedną linię, a tutaj perełka.
Za cztery dyszki. No to sprawdźmy, co w tej linii się kryje.
No dobra. No i super.
I jest zwrocik. Pięknie na pomnożenie będzie.
Albo na jakąś grubą rybę dorzucimy.
Dorzucimy. No to dzisiaj, słuchajcie, dwadzieścia pięć złotych, tylko piętnaście na minusie, nie jest źle.
<laughs> Tu wygrana.
Wynik dobry.
Pięknie. No, uratowała tutaj trochę ten odcinek, ten budżet na tym odcinku uratowała.
Poczekaj, gdzie ta linia? O tu. Tak.
Fajnie, my się cieszymy oczywiście.
Bardzo, bardzo.
<laughs>
dwadzieścia pięć złotych na wymiankę jest. Będziemy dalej szukać głównych wygranych.
I jakiś fajny zdrapeczek. Takich od góry do dołu.
No tak. No zobaczymy. No zobaczymy, kto będzie chodził. Na razie mężuś chodzi.
Mhm.
Kinia wróciła do pracy, nie ma czasu.
Odpoczywa po pracy.
Odpoczywam. Buziaki słońca, pięknego dnia Wam życzymy. Wszystkiego dobrego i do następnego odcineczka. Pa, pa!
Pa!